Apokalipsa dzień po dniu. Nieograniczony dostęp. Od wschodu trzy bramy, i od północy trzy bramy, i od południa trzy bramy, i od zachodu trzy bramy. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz trzynasty. Był czas, kiedy można było swobodnie podejść do Białego Domu, zapukać do drzwi i porozmawiać z prezydentem U S A. Podczas wojny secesyjnej zbudowano zestaw żelaznych bram. Zwykli ludzie nadal mieli tam dostęp, ale wartownik uniemożliwiał im wejście do ogrodu, aby rodzina prezydenta mogła mieć trochę prywatności. Atak na Pearl Harbor diametralnie zmienił sytuację i zapoczątkował erę ścisłych środków bezpieczeństwa, które z czasem były tylko zaostrzane przez kolejne kryzysy i zamachy. Obecnie tylko osoby umówione na oficjalne wizyty mogą wejść do środka i to dopiero po dokładnej kontroli. Dzisiejszy werset może brzmieć jak jakieś wyjaśnienie projektu architektonicznego, mającego na celu podkreślenie piękna świętego miasta. Z pewnością będzie ono wspaniałe. Jednak liczne bramy prowadzące do Nowego Jeruzalem to coś więcej niż tylko imponująca konstrukcja. Jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś, liczba dwanaście bardzo często przewija się w Apokalipsie. Bramy, plemiona, apostołowie, fundamenty, aniołowie. Pięć z dziesięciu razy. I to tylko w Apokalipsie dwadzieścia jeden, dwanaście do czternaście. Wielu wierzy, że liczba ta reprezentuje Królestwo Boże i Kościół. Podobnie jak sto czterdzieści cztery tysiące, dwunastokrotne powtórzenie liczby dwanaście tysięcy nie ma na celu dostarczenia dokładnej liczby, ale pokazanie uniwersalnej reprezentacji niebiańskiego miasta i jego obywateli. Bramy zapewniają dostęp. Fakt, że Nowe Jeruzalem posiada ich aż dwanaście, pokazuje, że sprawiedliwi będą mieli nieograniczony dostęp do miasta i do samego Boga. Kiedy Chrystus przebywał na ziemi, powiedział do uczniów, aby nie przeszkadzali małym dzieciom przychodzić do Niego. Podobnie bramy znajdujące się z każdej strony miasta otwierają drogę, aby wszyscy mogli przyjść przed oblicze Pana. Kiedy Izraelici zostali uwolnieni z Egiptu i rozbili obóz na pustyni, po każdej stronie przenośnego przybytku znajdowały się trzy plemiona. Przybytek posiadał jednak tylko jedno wejście. Jednak w Nowym Jeruzalem zapewniony jest nieograniczony dostęp do Boga. Podobnie jak w przypadku Adama i Ewy przed grzechem, społeczność z Panem jest wolna i otwarta. Wzmacnia to przekazane wcześniej przesłanie. Oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. Apokalipsa dwadzieścia jeden, trzy. Co za radość mieć wolny i pełny dostęp do naszego Stwórcy.
Pomódlmy się razem. Drogi Jezu, Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko dzięki Tobie. Dziękuję Ci za to. Do dalszego studiowania Psalm osiemdziesiąty siódmy, wiersz drugi. Księga Izajasza, rozdział dwudziesty szósty, wiersz drugi. Ewangelia Łukasza, rozdział trzynasty, wiersz dwudziesty dziewiąty.